Jaką szkolną zasadę wprowadzili z twojego powodu? Nienawidziłem szkolnego jedzenia. Pizza smakowała jak tektura, burgery były z jakiegoś dziwnego mięsa, a nuggetsy wyglądały jak coś, co spadło komuś na podłogę. Zawsze przynosiłem coś z domu, ale pewnego piątku wszystko się zmieniło. Dzień wcześniej mieliśmy grilla i ciotka zrobiła genialne, pikantne kanapki z kurczakiem. Wziąłem dwie do szkoły. Jak tylko je odwinąłem, cała stołówka oszalała. Pachniało jak w restauracji. Michał z klasy zapytał, skąd to mam. Ola chciała się zamienić, Bartek chciał mi przelać dychę na blika. Ktoś nawet chciał odkupić moją bluzę, bo pachniała tym sosem. W weekend wpadłem na pomysł. Sprzedawać te kanapki. W poniedziałek przyniosłem pięć. Ciotka pomogła mi je zrobić. Koledzy pomagali zbierać zamówienia i pilnowali, czy nie idzie nauczyciel. Po tygodniu miałem już stałych klientów, różne poziomy ostrości i specjalne zamówienia. Ja zarabiałem na gry, a ludzie mieli smaczny lunch. Wszystko szło świetnie aż do wtorku na WF-ie. Klaudia zrobiła się czerwona na twarzy i źle się poczuła. Okazało się, że miała nadwrażliwość na ostre przyprawy, a kupiła ode mnie kanapkę. Problem? Użyłem tej samej deski do ostrych i łagodnych wersji. Szkoła wezwała rodziców. Klaudii nic się nie stało, ale sprawa wyszła na jaw. Dyrekcja nie miała pretensji o jej reakcję alergiczną, tylko o czarny rynek jedzenia. Dostałem 2 tygodnie szlabanu i oficjalny zakaz handlu jedzeniem w szkole. Zainstalowali też kamerę nad moim stołem. Najgorsze było patrzeć, jak wszyscy jedzą tę tekturową pizzę, a ja mam kanapkę z szynką, która smakowała jak kara. Ale po wszystkim i tak dalej przynosiłem kanapki. Tyle, że tym razem za darmo. Dla swoich przyjaciół.